Nagrywa się, zaczynamy. Co sprowadzacie dzisiaj do Sosnowca?
Cześć, sprowadza mnie dzisiaj do Sosnowca bicie rekordu Polski. Będziemy bić rekord wysokości rzeźby. Na pewno zbudujemy konstrukcję, która będzie miała 3 metry wysokości, to jest takie minimum, w zależności od tego, jaka będzie temperatura. Jeśli spadnie do wysokości 0 stopni, no to myślę, że do 5, nawet do 6 metrów będziemy w stanie się zbliżyć, jeśli chodzi o jej wysokość.
Mhm. A jaki jest aktualny rekord?
Aktualnego rekordu oficjalnego Polski nie ma, więc jesteśmy pierwsi, którzy dokonają takiego wpisu do oficjalnego wpisu do Księgi Rekordu Polski i osobliwości.
Mhm.
O tak.
Mhm. Od jak dawno zajmujesz się rzeźbą w lodzie?
Rzeźbą w lodzie zajmuję się od 8 lat. Od 8 lat, przepraszam, mam styczność z tym materiałem, natomiast tak profesjonalnie od 6 prawie lat zajmuję się już, że tak powiem, stricte rzeźbieniem w lodzie i tylko i wyłącznie tym materiałem.
Mhm. Dlaczego właśnie takie nietypowe hobby, czy zawód? Właśnie to jest hobby, czy zawód?
Chyba bardziej pasja i hobby, bo tak jak mówię, poznałem 8 lat temu człowieka, który rzeźbił w lodzie i tak mi się spodobał ten materiał i rzeczy, które można tworzyć z tego materiału, że tak mnie to zafascynowało, że chciałem po prostu sam siebie sprawdzić i testując, próbując, złapałem taką zajawkę, że stało się to najpierw zainteresowaniem, pasją, no i teraz łączę wszystko, praca, pasja, wszystko w jednym.
Mhm. Jak trafiłeś tutaj do Sosnowca?
Do Sosnowca przeprowadziłem się tutaj generalnie ze stolicy 5 lat temu, bo współpracowałem z jedną tutejszych firm. Od 1 stycznia jako Ostre Cięcie Adam Pieśniewski, więc można powiedzieć już 6 lat mieszkam tu w Sosnowcu, więc między innymi dlatego tutaj event w centrum Sosnowca w klubie Inferno.
Co to będzie za rzeźba? Co będzie przedstawiała?
Rzeźba będzie przedstawiała...
Ma być związana z Dniem Kobiet.
Tak, rzeźba będzie przedstawiała demona, który w objęciach będzie trzymał anielicę, kobietę z rozłożonymi skrzydłami. Taki jest zamysł.
Mhm. Mhm. Trudne jest rzeźbienie w lodzie? To jest prosty materiał, czy jednak trzeba się trochę napracować?
Znaczy lód jest generalnie materiałem bardzo niewdzięcznym. Zachowuje się bardzo różnie w zależności od tego, jaka jest temperatura. Teraz mamy troszeczkę cieplej, widać, że pojawiają się takie drobne pęknięcia.
Mhm.
No nie jest to stabilny materiał, za każdym razem zachowuje się inaczej, potrafi pękać, odpadać w nietypowych miejscach. Więc z tym bywają czasem problemy. A jednak jest to taki materiał, który jednak daje się kształtować i któremu daje się łatwo nadawać pewne formy.
Mhm. Kruchość też tutaj ma znaczenie?
Kruchość?
No.
Tak, w zależności no tutaj właśnie od temperatury, im niżej, tym lepiej, bo jest bardziej twardy i można, że tak powiem, więcej czasu poświęcić na dopracowanie szczegółów.
Od temperatury. Mhm.
Im cieplej, tym trzeba szybciej przyspieszyć pracę, bo staje się on bardziej miękki i zdecydowanie szybciej zanikają nam pewne detale.
Mhm.
La gente está muy loca.